Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Rokcia. No a dzisiaj przychodzę do Was z nagrodami za FUT Champions, na moim koncie nagrodę za Golda jeden oraz na koncie u Michasia nagrodę za Elitę jeden, także naprawdę podziękujcie mu, jeśli możecie, to właśnie link do jego kanału jest w opisie, więc serdecznie Was zapraszam, żebyście tam zajrzeli, no i go zasubskrybowali, ponieważ to jak wiecie, Elita jeden to już jest najwyższy poziom, także możecie wpadać do niego na streama właśnie, no i tam się pytać o to, co by zmienił w waszym składzie, czy jaką ma taktykę wytyczne i tak dalej. Na pewno to sporo pomoże, ja sama korzystam z tych rad, więc koniecznie zapraszam Was do subskrypcji. Tymczasem co, jeśli materiał Wam się spodobał, to zostawcie koniecznie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić moich streamów. Tymczasem ja już nie przedłużam, no i zapraszam Was do oglądania. Także jak widzieliście w ostatnim pack openingu zdecydowanie nie było za ciekawie i na tyle paczek sami widzieliście, co udało mi się trafić, więc mam nadzieję, że teraz szczęście zdecydowanie bardziej dopisze. No i oczywiście w player pickach będziemy liczyli na Manę, bo jest to zdecydowanie najlepsza karta, no ale wiadomo, ciężko o niego, więc Varane myślę, że byłby naprawdę super opcją, ponieważ y, mam go w składzie, więc właśnie sprzedałabym tego mojego, y, no i dodatkowo y, właśnie sobie wzięła po prostu tego z player picków do mojego składu. Więc zobaczmy, co w tych player pickach. Oczywiście nagrody za Division Rivals również za chwilkę będą, ale na początku lecimy z player pickami, więc pierwszy, jeden z czterech piłkarzy. No i zobaczmy, co tutaj będzie w środku. No i nie jest za ciekawe niestety. No ale zdecydowanie bierzemy tego pierwszego z brzegu, ponieważ ma najwyższy overall. A teraz już właśnie po tych player pickach wydaje mi się, że będę mogła przepalić na player picka osiemdziesiąt sześć plus, więc może w następnym materiale albo na live'ie właśnie sobie zrobimy tą wymianę osiemdziesiąt sześć plus. Tutaj biorę tego zawodnika. No i lecimy z drugim, zobaczmy, co tym razem, może jednak tutaj bardziej grywalna karta. No niestety nie, naprawdę ciężko te najlepsze piki, ale ten Sanson mimo wszystko wygląda naprawdę fajnie. Wydaje mi się, że, że ta karta jest naprawdę fajna, praktycznie wszystko na zielonym ma, więc no może będzie można przetestować, zobaczymy, pomyślimy. Tymczasem przenoszę te karty już do klubu, możecie też dać znać, co Wam udało się trafić i w ogóle jaką rangę wbiliście właśnie w FUT Champions. Ja jeszcze sobie odbiorę tutaj nagrodę za Division Rivals. No i wszystkie paczki naraz otworzymy. Zastanawiam się, kochani, czy wziąć właśnie nagrody wymienne, czy nagrody niewymienne. Powiedziałabym Wam, żebyście mi doradzili, no ale niestety nie jest to live, więc nie możecie mi doradzić. Ale może weźmiemy niewymienne, a co, będzie więcej paczek, może coś uda się trafić, tym bardziej, że właśnie um, S B C o ikonę będzie tutaj robione na tym koncie, więc, więc właśnie mam nadzieję, że coś dobrego tutaj trafimy. Także sześć paczek mamy do otwarcia, no i zobaczmy, są teraz w paczkach te karty nominowani do Toty. Tutaj są dwie paczki oczywiście za FUT Champions. Mm, no to co, zacznijmy od tych paczek za czterdzieści pięć tysięcy. Zobaczymy, oczywiście te są niewymienne, ale mam nadzieję, że będzie tutaj fajna karta jakaś grywalna, może albo po prostu wysoki overall właśnie do tego S B C. I zobaczmy, w pierwszej paczce mamy ekrany. Okej, nie jest to walkout, ale myślę, że ekrany, więc mimo wszystko dobrze zaczynamy. Argentyna, czyli będzie to Banega, no. Jeśli trafimy dzisiaj jeszcze jednego Argentyńczyka tylko z walkoutem na prawym skrzydle, to będzie <laughs> zdecydowanie lepiej. Zobaczmy, co jeszcze w tej paczce oprócz właśnie Banegi będzie.
No i sprawdźmy, co tutaj. Sporo duplikatów. No ale oprócz Banegi nic specjalnego. Lecimy z drugą paczką na czterdzieści pięć tysięcy. Możecie dać znać, bo właśnie jak wiecie, mamy teraz event Futmas. Możecie dać znać, czy zrobiliście już jakiegoś zawodnika właśnie z tych S B C, czy jednak jeszcze żadnego. Tymczasem tutaj po raz kolejny ekrany, także bez walkoutu jeszcze, ale Brazylijczyk na środek. Czy to będzie Fabinho? No niestety nie Lucas Leiva, ale mimo wszystko, tak jak mówiłam, te ekrany zawsze są fajne, bo do S B C, właśnie tym bardziej teraz jak jest Futmas i są te wysoko ocenione składy potrzebne, no to też właśnie jak najbardziej się te karty przydają. No i oprócz Leivy też tutaj raczej nic specjalnego nie ma, więc przechodzimy teraz do tych kolejnych paczek. Oczywiście paczki za sto tysięcy zostawiam sobie na koniec, ponieważ są właśnie wymienne, no i oczywiście najlepsze. Także teraz paczka rzadkich piłkarzy Elektrum, sześciu złotych zawodników, dwunastu rzadkich. Zobaczymy, co będzie tutaj w środku, czy passa ekranu zostanie podtrzymana. No już wiemy, że nie, tutaj nic specjalnego, więc nawet nie będziemy tego oglądać, e, tylko pomijam. Ale chociaż jakiś Mendy by się przydał tutaj. Mendy nie ma oczywiście ekranów, więc no w paczce go niestety też nie ma, ale te srebrne karty również są potrzebne do różnych S B C, więc, więc o tyle fajnie, że chociaż te srebrne karty tutaj wpadły, więc jest całkiem nieźle. Dobra, to wysyłamy na transferowa, muszę oczywiście podmienić, bo są to niewymienne karty. No i lecimy do tej kolejnej paczki z rzadkimi piłkarzami Elektrum. No i może tutaj szczęście bardziej dopiszę. Chyba na walkout będzie trzeba czekać do paczek za sto tysięcy, chociaż jak tam nie będzie nawet ekranów, to będzie bardzo źle. Ale zobaczmy, tutaj mamy jakieś ekrany i czy to będzie walkout? Niestety nie. Czyli w paczkach z Division Rivals niewymiennych, no niestety bez walkoutu. Mamy napastnika z Atletico z Hiszpanii, to będzie Costa czy Morata? To będzie Costa. Także no nie za ciekawy, sprawdźmy co jeszcze w tej paczce. No i przechodzimy do tych za sto tysięcy, no i tam naprawdę chciałabym coś dobrego trafić. Może udałoby się trafić jakiegoś zawodnika nominowanego właśnie do, yy, do Toty. A więc teraz to, co tygryski lubią najbardziej, czyli paczki za sto tysięcy. Oczywiście są jeszcze za sto dwadzieścia pięć tysięcy, tamte są lepsze, no ale niestety my tutaj mamy, w sumie niestety, jak można narzekać za, na paczki za sto tysięcy? Zobaczmy, znaczy po otwarciu już można, jak nie będzie nawet ekranów, to można na nie narzekać, ale przed otwarciem nie ma co i zobaczmy, dobra, tu będą ekrany, także, także chociaż tyle niestety bez walkoutu, także może w ostatniej paczce się uda. Tutaj mamy jakiegoś Anglika na e, środkowej obronie, wow, i to będzie osiemdziesiąt trzy overalla. W paczce za sto tysięcy, no chyba, chyba nie za ciekawie, musicie to przyznać. Mam nadzieję, że wy mieliście więcej szczęścia w nagrodach, czy to e, właśnie w paczkach z różne S B C, ponieważ no u mnie ostatnio zdecydowanie, zdecydowanie nie jest kolorowo. No i w środku tej paczki również nie za ciekawie. Czas na ostatnią paczkę, zobaczymy, co będzie tutaj w środku. No sprawdźmy, po prostu sprawdźmy. Chciałabym zobaczyć właśnie tą niebieską kartę nominowani do Toty. Możecie w sumie dać znać, czy głosowaliście oczywiście na Roberta Lewandowskiego w nominowaniu do Toty. No a tymczasem kolejny raz karta osiemdziesiąt trzy overall w paczce za sto tysięcy. No naprawdę ostatnio jest tragicznie. Nie wiem, czy tylko u mnie, czy wy też macie takiego pecha, ale no na tyle paczek, co ostatnio otworzyłam i to jakich paczek, trafić takie karty, no zdecydowanie nie jest najlepiej.
Aktualnie jesteśmy na koncie u Michasia i tutaj odbierzemy nagrodę za Elitę jeden, to także zobaczymy, mam nadzieję, że trafię mu coś dobrego, naprawdę bardzo bym chciała, bo jednak wiecie, Elita jeden, no to, no to przydałoby się coś dobrego. Do trafienia w drużynie tygodnia oczywiście mamy przede wszystkim Manę, ale czy on się trafi? No, oglądałam streamy innych youtuberów zagranicznych, no i tam było ciężko, więc mam nadzieję, że tutaj będzie zdecydowanie lepiej. Ale na początku zacznijmy od tych trzech player picków, no i zobaczmy, czy będzie tutaj może nie Mane, ale Varane, chociaż myślę, że na pewno e, byłby w porządku, więc zobaczmy, co w pierwszym player picku. Okej. Dobra, osiemdziesiąt pięć overall, no tutaj raczej, raczej mm, za dużego wyboru nie ma, więc bierzemy sobie właśnie tego Aranguiza. No więc przechodzimy do drugiego player picka. Ocena w miarę spoko, ale jednak to grywalność tej karty na pewno nie jest na najwyższym poziomie. Zobaczmy, co w drugim player picku, okej. Również jest to ciekawie. Zamiast coraz lepiej, to jest coraz gorzej, ale spoko, w ostatnim player picku będzie boom i tam trafimy jakąś dobrą kartę. Może nie Manę, ale chociaż tego Varana byłoby fajnie. Dobra, więc przechodzimy do ostatniego player picka, no i zobaczmy, co tutaj, mam nadzieję, że nie będzie jeszcze gorzej niż poprzednio. No niestety jest. Ten Sanson widziałam, że całkiem niezła karta podobno, ale no zdecydowanie na skład Michasia, także tutaj chyba weźmiemy po prostu najwyższy overall albo tego Sansona, zaraz zobaczymy. Dobra, to wezmę tego, ten najwyższy overall, okej. Bierzemy do klubu. Także player picki nie były najlepsze, więc mam nadzieję, że paczki Team of the Week właśnie to wynagrodzą, więc lecimy z pierwszą z nich i zobaczymy. Żeby był walkout, to będzie już całkiem nieźle, wydaje mi się. E, ale no może być różnie, także zobaczmy, czy w pierwszej paczce będzie walkout. Dobra, jest walkout, także może być naprawdę coś dobrego. Holandia, Depay to będzie chociaż tak, jest Depay, także Depay chyba siedemdziesiąt tysięcy około e, kosztuje, więc wydaje mi się, że mimo wszystko nie jest najgorzej. E, no przede wszystkim jest walkout. Z walkoutu też mogły być e, gorsze karty, na przykład właśnie ten, e, ten gracz z Bundesligi, więc chyba mimo wszystko nie jest najgorzej. Jeszcze karta osiemdziesiąt trzy w środku, zobaczmy, ile Depay kosztuje. No ponad osiemdziesiąt tysięcy, więc myślę, że w miarę, e, w miarę fajnie. Lecimy z drugą i ostatnią paczką na koncie Michasia. Jest to kolejna paczka z piłkarzem z Team of the Week, znaczy z trzema piłkarzami dokładniej. Poprzednia była niezła, naprawdę całkiem w porządku, więc zobaczmy, co tutaj, <laughs> proszę, żeby był walkout. Mam nadzieję, że tak będzie, chociaż większość osób pisze, że będzie tutaj karta osiemdziesiąt jeden najwyższa, więc zobaczmy. <clears throat> Dobra, osiemdziesiąt trzy, nie osiemdziesiąt jeden, ale mimo wszystko, no, ta karta nie jest najlepsza. Ale poczekajcie, jeszcze Wan Bissaka może być w środku, bo chyba też ma jakoś tak overall osiemdziesiąt trzy osiemdziesiąt dwa, więc może się uda. No nie uda się. To było na tyle, dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie tego materiału, no i cóż mogę powiedzieć, mam nadzieję, że szczęście wróci, może w nowym roku, kto wie kiedy, mam nadzieję, że jak najszybciej. Tymczasem możecie dać znać, mam około milion monet na koncie, możecie dać znać, co byście w tym składzie tutaj zmienili. Myślałam, żeby tutaj kupić Informa Van Dijk'a, y, albo zbierać na Messiego na prawym skrzydle. Możecie dać znać, co byście, y, co byście na moim miejscu zrobili, czy właśnie kupili Messiego na prawe skrzydło, czy y, właśnie Informa Van Dijk'a. Możecie dać znać.
Tymczasem co, ja już nie przedłużam, widzimy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, do zobaczenia, no i cześć!